A tu jest korek do tego, zobacz. A byliśmy u faceta, tylko że on nie może wziąć tego bez dokumentu, bo u jubilera. I powiedział, że jeżeli tam jest szkło w środku i korek styropianowy, no to za ten dzbanek 7 dych dostaniecie. 7 dych. No i za aparat drugie 7 to masz 140, a my tylko chcemy 20, 25.
15 październik 1986. Bóg powiedział do Wasuli, czyli również do ciebie. Mogę wyjść w każdej chwili, kiedy mi się podoba. Upływ lat nie stanowi dla mnie żadnej różnicy. Ja jestem ten sam.